Dlaczego nasze polskie czołgi K2 muszą zostać dopancerzone? I od razu można odpowiedzieć na takie pytanie z dwóch powodów. Ponieważ muszą zostać dopancerzone, żeby zwiększyć ich przeżywalność i odporność, i po drugie, ponieważ mogą być jeszcze dopancerzone. No i może zacznijmy od tego pierwszego. Tutaj bardzo często się mówi, że ten czołg został stworzony, zaprojektowany dla pewnych wymagań, dla pewnych warunków, w których miał operować i oczywiście to prawda. Tylko że dla nas to nieważna prawda, ponieważ tutaj nasze warunki są troszkę inne. I tak wiem, że my chcemy ich używać w miejscach, gdzie one też będą osłonięte z boków, że chcemy ich używać właśnie w terenach, gdzie jest bardziej grząsko niż w przypadku użycia na przykład Abramsów, ale nie zmienia to faktu, że nasze warunki, nasze potrzeby są inne niż warunki, do jakich zostały zaprojektowane te czołgi. I tak, jeśli chodzi o odporność, jeśli chodzi o to opancerzenie, poziom ochrony, nie jest tak źle, jak się niektórym wydaje. Tu wiele osób mówi, że to jest poziom czołgów T-90, że tak dalej i tak dalej. W rzeczywistości jest zdecydowanie lepiej. Ten czołg waży grubo ponad 6 ton, 7-8 ton więcej niż T-90, nawet w tych najlepiej dopancerzonych wersjach. Do tego jest tak skonstruowany, że ta odporność jest na naprawdę dobrym poziomie. Tylko że my nie chcemy mieć dobrego poziomu, my chcemy jak najlepszy poziom. I tutaj wchodzi oczywiście to, że często się mówi, że o ile z przodu jest ok, o tyle boki oraz dno, jeśli chodzi o odporność przeciwminową, to są rzeczy, które po prostu trzeba zmienić. Trzeba go dopancerzyć, żeby ten poziom był zdecydowanie wyższy. Zwłaszcza że mamy ten powód drugi, ponieważ możemy. Ponieważ ten czołg nadal posiada zapas, taki modernizacyjny, bardzo ważną sprawę i nawet kiedy dodamy do niego te kilka ton, to on nie przekroczy tych magicznych 61 ton, według niektórych 63 ton. Myślę, że raczej tutaj będziemy się trzymać, to znaczy raczej będą się trzymać ci, którzy będą o tym decydować i to projektować 60-61 ton. Czyli nadal mamy kilka ton na pancerz oraz na system aktywnej obrony, co przełoży się na wzrost tego bezpieczeństwa, przeżywalności. To są bardzo ważne rzeczy, żebyśmy zdawali sobie sprawę, że im lepsze opancerzenie, tym zwiększona przeżywalność. To nie jest tylko tak, że pancerz już przestał grać rolę. No nie. Tak to oczywiście nie wygląda, ale niektórym się tak wydaje. Więc po pierwsze, żeby go przystosować do polskich warunków, do zagrożeń, jakie może napotkać ten czołg u nas w Polsce, to należy te czołgi oczywiście dopancerzyć. I kolejną kwestią, bardzo ważną kwestią, która przemawia za tym, żeby te czołgi dopancerzyć, jest pancerz. Ponieważ kiedy mówimy o wkładach, mówimy o tym pancerzu, jaki posiada czołg K2, to tutaj mówimy o konstrukcji, która ma nowoczesny pancerz, ale są już rozwiązania, w tym na przykład nasz Pangolin, które są lepsze, które już zapewniają lepszy poziom ochrony, większą odporność, przez co większą przeżywalność tych czołgów i oczywiście załóg tych czołgów. Więc to nie tylko dodatkowe kilka ton przeznaczonych na pancerz i system aktywnej obrony, ale też, co ważne, również pancerz, który będzie lepszy. Pamiętajcie, że pancerz pancerzowi nierówny i coś o grubości 50-100 mm, czy kostka era, nera, czy jakiegokolwiek innego pancerza może mocno różnić się, jeśli chodzi o możliwości, o to, jak dużo, to znaczy jak dużo tych zagrożeń może znieść i to przeliczanie na pancerz, na stalowy pancerz o grubości iluś tam milimetrów, czym się kiedyś zajmiemy, może być naprawdę duża różnica. I ten pancerz 50 mm, a inny pancerz też 50 mm mogą różnić się nawet o kilkadziesiąt procent, jeśli chodzi o tą przebijalność, jeśli chodzi o tą ochronę. O tym warto pamiętać, o tym trzeba wiedzieć, kiedy mówimy o tego typu rzeczach, że to nie zawsze masa, nie zawsze grubość pancerza jest czymś, co przekłada się na tą odporność. A w przypadku czołgów K2 jest to szczególnie ważne, ponieważ mamy tego pangolina, mamy też inne rozwiązania, które mogłyby być tam wrzucone. I przy nieznacznym wzroście masy ta odporność mogłaby naprawdę nieźle wzrosnąć. A dodatkowo, kiedy już wiemy, że będziemy dopancerzać ten czołg, to warto by było się zainteresować tym, czym go będziemy dopancerzać. Czy to będzie na przykład nasz pangolin, zdecydowanie jednak lepszy od tego, co nam się proponuje, czy coś, co będzie łatwo dostępne, ale jednak nadal będzie nas to kosztowało, ale nie zapewni takiej ochrony. Więc po pierwsze, jest to czołg, w przypadku którego, żeby utrzymać w nim odpowiednią masę, żeby mógł sprawdzać się w warunkach, do jakich został zaprojektowany i tam jest to wystarczająco dobrze działająca konstrukcja, chociaż coraz częściej słyszy się, że nawet Koreańczycy stwierdzają, że powoli należałoby pewne zmiany wprowadzić, żeby ten czołg jednak był mniej podatny na na przykład uderzenia z boku czy też z góry. Tu warto o tym wspomnieć. Nie mówiąc już o dnie, które jednak charakteryzuje się naprawdę niewystarczającą odpornością, jeśli chodzi o miny i tego typu rzeczy. Tu podobnież Borsuk ważący połowę tego ma zdecydowanie wyższy poziom, tylko że Borsuk został bardzo przeciorany na przykład w tej materii, ale chodzi o to, że nawet oni zauważają problem i widzą, że Niekiedy trzeba będzie chyba te czołgi dopancerzać, nawet kosztem wzrostu masy. Więc, żeby ten czołg sprawdzał się u nas, zapewniał jak najwyższą ochronę, jeśli chodzi o załogę, jeśli chodzi o ten pojazd, musimy go dopancerzyć w tych regionach, w przypadku których poświęcono ich pancerz na rzecz ograniczeń masowych. Dodatkowo oczywiście stosując pancerz, który będzie nowoczesny, tutaj mamy takie rozwiązania. No i trzecia kwestia, jest to po prostu możliwe, ponieważ ten czołg jest dostosowany do wzrostu masy o te kilka ton. Dodatkowo nawet kiedy dodamy do niego te kilka ton, jest to możliwe nawet gdy będziemy się pilnować i nie będziemy chcieli wzrostu masy tych czołgów powyżej 60-61 ton. O 63 tonach tych, które są określane jako najwyższa masa, jaką nie powinien przekraczać czołg, już nie mówię. No ale o tym też kiedyś musimy porozmawiać. Czyli musimy, żeby zwiększyć poziom tego opancerzenia i drugie możemy. Oczywiście to będzie kosztowało, oczywiście to dopiero będzie w tym wariancie PL, dlatego warto tego wariantu PL pilnować, żeby on był taki jak trzeba, żeby po dostarczeniu 300 czołgów w wersji gap filler, które będą musiały być zmodernizowane, czyli dopancerzone, przebudowane, żebyśmy już otrzymali czołg, który będzie taki, jaki chcemy. Ponieważ wydawanie miliardów na czołg, który jest bardzo dobry, nowoczesny, dobrze opancerzony, ale nadal mamy tą chwilę zawahania, kiedy powiemy o jego pancerzu, że jest świetny, no to chyba tak to nie powinno wyglądać. A przecież właśnie chodzi o to, żeby nasi czołgiści, nasze załogi, może my, byli chronieni w jak najlepszy sposób i żeby ten czołg miał jak największą przeżywalność, gdyby doszło, oby nigdy, do W, no żeby te ciężko wydane miliardy, no zwróciły nam się broniąc nas, a nie szybko będąc porażone. Więc to są bardzo ważne rzeczy i miejmy nadzieję, że wariant PL już będzie taki jak trzeba, czyli z lepszym pancerzem, lepszymi wkładami, z większą ilością pancerza, z systemem aktywnej obrony i te 300 prawie czołgów, które będą dostarczone, są dostarczane, będą dostarczone w wersji no, nie do końca spełniającej nasze wymogi, one zostaną do tej wersji zmodernizowane, no tak, żeby mieć jednak najlepsze czołgi, nie żeby mieć czołg, który pomimo kwot, pomimo starań, jakie musieliśmy zrobić, żeby go kupić, no nie był do końca taki, jak chcemy. I tak, po przesiadce z T-72 PT-91 jest niebo a ziemia.
I to normalne. Ale chcemy mieć najlepsze czołgi na świecie. No a naszym K2 troszkę brakuje i to nie jest tak, że to zły czołg. Niektórzy od razu to przekładają na to, że ktoś mówi, że trzeba je dopancerzyć, że to zły czołg. Nie, to bardzo dobry czołg. Stworzony pod warunki koreańskie, z limitem masy. My mamy troszkę inne warunki, inne potrzeby i musimy ten czołg dostosować do naszych potrzeb, żeby sprawdzał się jak najlepiej. Ale nadal, no, jedna z najlepszych konstrukcji na świecie. No, żebyście nie pomyśleli, że o, nie dopancerzymy, to będzie źle. No, nie będzie źle, ale fajnie jak jest lepiej, jeszcze lepiej, im lepiej. Im lepsze opancerzenie, tym będzie lepiej. O. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, polecacie wśród znajomych. Zapraszam również na przykład do wsparcia w formie możliwości postawienia symbolicznej kawy, link w opisie. No i zapraszam też na inne materiały, na kartę społeczności, gdzie niekiedy coś wrzucę. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.